Od niepamiętnych czasów w różnych tradycjach i kulturach energia seksualna była uznawana za pierwotną siłę, związaną nie tylko z rozmnażaniem, ale także z kreatywnością, witalnością i duchowością. Jednak we współczesnym społeczeństwie energia ta jest często błędnie interpretowana, trywializowana, a nawet tłumiona. Dale lubi,subskrybować i udostępnij. Zaczynajmy. Aby zrozumieć alchemiczny rytuał transmutacji, konieczne jest uwolnienie się od ograniczonych koncepcji seksualności. Energia seksualna lub kundalini w tradycjach wschodnich,wydawać w medycynie chińskiej, albo po prostu siła życiowa, jest to uniwersalna energia twórcza, która ożywia wszelkie istnienie. U ludzi objawia się jako potężny popęd, który obejmuje nie tylko rozmnażanie biologiczne, ale także twórczość artystyczną, pasję do pracy, pragnienie wiedzy i poszukiwanie sensu. To siła, która napędza nas do rozwoju, ewolucji i nawiązywania kontaktów. Nie ogranicza się do narządów płciowych. Znajduje się w każdej komórce naszego ciała i promieniuje z naszego centrum energetycznego. Jeśli energia ta jest rozpraszana bezładnie, możemy czuć się wyczerpani, zdekoncentrowani i pozbawieni celu. Jeśli jednak zostanie on zatrzymany, pielęgnowany i przekierowany z intencją, staje się potężnym strumieniem, który może wznosić się przez centra energetyczne lub czakry, budząc uśpione zdolności i podnosząc stan świadomości. Energia ta jest z natury neutralna. To nasza intencja i kierunek nadają jej taką czy inną jakość. Pierwszym krokiem do opanowania tej umiejętności jest uświadomienie sobie jej wielkości. Transmutacja seksualna nie jest nową koncepcją. Jego korzenie sięgają głęboko w historię ludzkości i stanowi fundamentalny filar wielu tradycji ezoterycznych i duchowych. Od hinduistycznego i buddyjskiego tantryzmu po chiński taoizm, egipskie szkoły misteriów, europejskie zakony tajemne i praktyki szamańskie różnych kultur tubylczych, świadome zarządzanie energią seksualną było kluczem do rozwoju duchowego i zdobywania wyższych mocy. W Indiach jogini tantryczni opracowali skomplikowane praktyki mające na celu podniesienie poziomu kundalini, energia wężowa, która drzemie u podstawy kręgosłupa, przepływa przez czakry do korony, poszukując oświecenia i zjednoczenia z boskością. W Chinach mistrzowie taoistyczni nauczali, jak zachować pierwotną esencję, jing, i przekształcić ją w energię życiową, wydawać, a następnie w energię duchową, shen, mając na celu osiągnięcie nieśmiertelności i doskonałego zdrowia. Zrozumieli, że nadmierna ejakulacja osłabia siły witalne ciała i umysłu, podczas gdy jej utrzymanie i przekierowanie wzmacnia ciało i wyostrza umysł. Nawet w mistycyzmie i alchemii Zachodu można odnaleźć paralele z ideą przekształcania surowca, energii seksualnej, w złoto filozoficzne, wyższą świadomość. Postacie takie jak Paracelsus i gnostycy badały związek seksualności i duchowości, uważając, że zjednoczenie przeciwieństw jest kluczem do doskonałości. Tradycje te, często zawoalowane i ezoteryczne, Łączyło wspólne zrozumienie. Energia seksualna jest surowcem do stworzenia, a jej opanowanie jest ścieżką do osobistego i duchowego mistrzostwa. Analogia nasienia do złota wykracza poza kwestie czysto poetyckie. Opiera się na głębokim zrozumieniu jego wewnętrznej wartości, zarówno biologicznej, jak i energetycznej. Z biologicznego punktu widzenia nasienie jest substancją złożoną i niezwykle bogatą, zawierającą oprócz plemników ogromną ilość niezbędnych substancji odżywczych: białek, enzymów, minerałów i witamin. Jego produkcja wymaga od organizmu znacznych nakładów energii i zasobów. Każda ejakulacja stanowi w istocie znaczącą inwestycję w witalność męskiego organizmu. Z perspektywy energetycznej nasienie jest fizycznym przejawem męskiej esencji życiowej, znanej w tradycji taoistycznej jako ying. Jest to podstawowy materiał życia, pierwotna iskra stworzenia. Gdy ta esencja zostanie zatrzymana i sublimowana, jej potężna energia zostanie ponownie wchłonięta i strategicznie rozprowadzona po całym ciele. Proces ten głęboko odżywia organy, wzmacnia centralny układ nerwowy, wyostrza umysł, czyni go jaśniejszym i wznosi ducha na wyższy poziom. Można to porównać do potężnego źródła, które zamiast wylewać i tracić swój cenny przepływ, jest świadomie kierowane do pomysłowego systemu nawadniającego, który użyźnia i wzbogaca okoliczną ziemię. Ta skoncentrowana energia przekształca się w niewyczerpane źródło osobistej mocy, którą można wykorzystać i skierować ku celom twórczym, intelektualnym, emocjonalnym i duchowym, wzmacniając każdy aspekt ludzkiej egzystencji. Rozpoznanie nasienia jako złota oznacza zatem zrozumienie, że każda kropla jest bezcennym skarbem o nieograniczonym potencjale i że jego zachowanie nie jest zaprzeczeniem przyjemności związanej z życiem, ale głębokim potwierdzeniem własnej indywidualnej suwerenności i wewnętrznej witalności, która nas definiuje. Świadome praktykowanie seksualnej transmutacji nie jest zaprzeczeniem seksualności, lecz raczej jej wywyższeniem. Ucząc się, jak zatrzymać i przekierować energię nasienną, otwierasz drzwi do wielu korzyści, które mają wpływ na wszystkie obszary życia mężczyzny. Korzyści te można podzielić na kilka kategorii, które razem tworzą ścieżkę do spełnienia i wzmocnienia pozycji. Jedną z najbardziej bezpośrednich i namacalnych korzyści wynikających z przemiany seksualnej jest zauważalny wzrost witalności fizycznej. Dzięki oszczędzaniu energii nasiennej organizm zachowuje duże stężenie niezbędnych substancji odżywczych, białek, enzymów, cynku i innych minerałów, które w przeciwnym razie zostałyby wykorzystane do produkcji i wydalenia nasienia. Przekłada się to bezpośrednio na wzrost energii i wytrzymałości. Zamiast odczuwania letargu, który często następuje po wytrysku, wielu praktykujących mówi o stałym potencjale siły, odczuwaniu mniejszego zmęczenia i stałej zdolności do wykonywania aktywności fizycznej i umysłowej przez cały dzień.
Zaoszczędzoną energię można przeznaczyć na proaktywne wzmocnienie układu odpornościowego, optymalizując reakcje obronne organizmu i czyniąc go bardziej odpornym na powszechnie występujące choroby i dolegliwości. Ta wewnętrzna witalność odbija się na zewnątrz, co często skutkuje poprawą jakości skóry, która wydaje się bardziej promienna, a także mocniejszymi i zdrowszymi włosami. Ta fizyczna wytrzymałość sprzyja również głębokiemu poczuciu ugruntowania i pewności siebie. Ponadto dodatkowa energia życiowa przyczynia się do wzrostu siły i napięcia mięśni, gdyż organizm wspiera anaboliczne procesy budowy i regeneracji, co pozwala na poprawę wydolności i szybszą regenerację po wysiłku. Tradycje taoistyczne bezpośrednio wiążą zachowanie ying esencji witalnej o większej długowieczności, nie jako mit, ale jako logiczny wynik spowolnienia procesu starzenia się komórek i utrzymania integralności układów organizmu na dłużej. Energia seksualna, gdy jest podwyższona, odżywia mózg i układ nerwowy, działając jak superpaliwo, które prowadzi do znacznej poprawy funkcji poznawczych. Energia ta, bogata w neuroprzekaźniki i siłę życiową, przestaje rozpraszać uwagę i staje się źródłem trwałej mocy umysłowej. Najbardziej bezpośrednim rezultatem jest większa koncentracja i skupienie. Umysł uwolniony od cyklu pragnień i rozładowania staje się mniej rozproszony i jest w stanie przez dłuższy czas koncentrować się na złożonych zadaniach, co ułatwia wejście w głęboki stan przepływu. Zachodzi niezwykła zmiana poprawa pamięci neuroplastyczności, co przekłada się na lepszą zdolność zapamiętywania, przetwarzania i przypominania sobie informacji. Energia przekierowana do wyższych ośrodków mózgu stymuluje zwiększona kreatywność i inspiracja. Nie dotyczy to wyłącznie sztuki. Przejawia się to jako wyższa zdolność rozwiązywania problemów, innowacyjność i umiejętność łączenia rozbieżnych idei w nowatorski sposób. Mając jaśniejszy i spokojniejszy umysł, można zaobserwować lepsze podejmowanie decyzji, które stają się bardziej precyzyjne, intuicyjne i mniej impulsywne. Mgła mózgowa, uczucie ciężkości i zamglenia, które często następuje po wytrysku, znika, a zastępuje ją krystalicznie czysta jasność umysłu i ostrość, które przenikają każdą chwilę dnia. Transmutacja seksualna wywiera ogromny wpływ na stan emocjonalny i psychiczny, sprzyjając trwałej stabilności i odporności. Opanowując tak potężną i pierwotną siłę, większa pewność siebie, pewność siebie, która nie wynika z ego, ale z głębokiego szacunku do siebie i poczucia własnej wartości. Dobrze ukierunkowana energia wywołuje uczucie spokoju i wewnętrznego dobrego samopoczucia, które działa jak kotwica, prowadząc do drastycznego redukcji lęku i stresu. Osoba praktykująca staje się mniej podatna na wzloty i upadki życia, rozwijając ośrodek spokoju, którego zewnętrzne okoliczności nie są w stanie zakłócić. Człowiek doświadcza poprawiony nastrój z większą radością, entuzjazmem i bardziej pozytywnym nastawieniem. Frustracja i gniew maleją, ustępując miejsca mniejszej drażliwości, większej cierpliwości i zrozumieniu. Praktyka retencji nasienia wymaga i jednocześnie wzmacnia rozwój siły woli i dyscypliny. Ten wolicjonalny mięsień, ćwiczony codziennie w celu opanowania najbardziej podstawowego impulsu, rozciąga się następnie na wszystkie inne dziedziny życia, ułatwiając osiąganie celów, przyjmowanie zdrowych nawyków i pokonywanie przeszkód z żelazną determinacją. Być może najbardziej znaczącą korzyścią płynącą z przemiany seksualnej jest jej zdolność do katalizowania duchowego przebudzenia i tworzenia głębszej więzi z tym, co transcendentne. Gdy pierwotna energia, kundalini, podnosi się przez kanał centralny, centra energetyczne, czakry, zostają oczyszczone, zrównoważone i aktywowane, otwierając kanały dla wcześniej niedostępnych doświadczeń duchowych. Wzmocnione zostaje połączenie z wyższym ja, co skutkuje większa intuicja i percepcja. Szum nieustannych pragnień zostaje uciszony, pozwalając, aby subtelny sygnał wewnętrznej mądrości i boskiego przewodnictwa był wyraźnie słyszalny. Świadomość rozszerza się nawet podczas snu, co może prowadzić do bardziej przejrzyste i odkrywcze sny. Łącząc się z tą niezbędną energią, budzi się głębokie przebudzenie poczucie celu i sensu. Dla tych, którzy szukają zjednoczenia z boskością, transmutacja staje się bezpośrednią ścieżką ułatwiającą mistyczne doświadczenia i stany świadomości jedności. Co więcej, przetransformowana energia seksualna może być wykorzystana jako potężna siła do manifestacji i przyciągania. Pole energetyczne człowieka wibruje na wyższej, bardziej spójnej częstotliwości, co czyni go magnesem, który bez wysiłku przyciąga okazje, ludzi i okoliczności zgodne z jego wyższym celem. Krótko mówiąc, to korzyści płynące z seksualnej transmutacji są ogromne i transformujące. Nie jest to represyjne wyrzeczenie, ale świadome wzniesienie. Wewnętrzna alchemia, która przekształca surowy materiał życia w siłę zdolną kształtować przeznaczenie, leczyć ciało, stabilizować umysł i rozpalać boski ogień, który mieszka w każdym człowieku. Jest to droga do mistrzostwa i spełnienia na wszystkich poziomach bytu. Podobnie jak transmutacja seksualna oferuje ścieżkę do wzmocnienia, tak nadmierna ejakulacja stanowi poważne obciążenie dla witalności i potencjału mężczyzny. We współczesnym społeczeństwie często promuje się nieokiełznaną i nieograniczoną seksualność, bez głębokiego zrozumienia energetycznych i biologicznych skutków ciągłej utraty nasienia. W starożytnych tradycjach ejakulacja nie była postrzegana jako coś złego, lecz jako wyładowanie energii życiowej, które jeśli nie będzie odpowiednio kontrolowane, może doprowadzić do osłabienia. Każda ejakulacja wymaga od organizmu znacznego nakładu energii i zasobów.
Gdy staje się to nadmierne, mogą być zauważalne skutki fizyczne, prowadzące do przewlekłe zmęczenie z powodu wyczerpania się rezerw energii. To przekierowanie zasobów może prowadzić do osłabienia układu odpornościowego, przez co ciało staje się bardziej podatne na choroby. W skrajnych przypadkach organizm może nawet katabolizować tkankę mięśniową, aby uzyskać niezbędne składniki odżywcze, co powoduje utrata masy mięśniowej i napięcia. Tradycje wschodnie głoszą, że nadmierna strata przyspiesza przedwczesne starzenie się, objawiające się matową skórą i osłabionymi włosami. Ponadto w medycynie chińskiej uważa się, że osłabia nerki będące magazynem witalnej esencji. Afirmacje i mantry. Stosowanie afirmacji i mantr może zaprogramować podświadomość tak, aby wsparła przemianę. Powtarzać oświadczenia takie jak „moja energia seksualna jest święta i potężna” lub „kieruję swoją energię ku mojemu wyższemu celowi” wzmacniają intencje. Wykorzystanie mantry konkretne, które rezonują z tobą, powtarzane rytmicznie, pomagają skupić umysł i podnieść wibracje energetyczne. Obie techniki wzmacniają wolę i dostosowują umysł do celów praktyki. Techniki te, jeśli są stosowane regularnie i z oddaniem, przekształcą energię seksualną z siły czysto biologicznej w źródło twórczej, umysłowej i duchowej mocy. Kluczem jest konsekwencja i cierpliwość, pozwalające wewnętrznej alchemii rozwijać się we własnym tempie. Droga do seksualnej przemiany, choć niezwykle satysfakcjonująca, nie jest pozbawiona wyzwań. Jak każda głęboka praktyka, wymaga dyscypliny, samoświadomości i umiejętności radzenia sobie z trudnościami, które mogą się pojawić. Aby w pełni cieszyć się korzyściami, konieczne jest kontynuowanie tej praktyki na dłuższą metę. Jednym z największych wyzwań jest radzenie sobie ze zwiększonym libido i pragnieniem seksualnym, które często towarzyszą zatrzymaniu nasienia. Polub, zasubskrybuj i udostępnij. Do zobaczenia następnym razem.